Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kontynuacja tematu kampanii tarosjańskiej. Co tam się dzieje, co tam się ten. Posłuchajcie. Ostrzeżony o zbliżającej się kadrze łowców Tau i poinformowany o walkach stoczony, stoczonych wokół stanowiska obronnego nr 3, kapitan Armaros zmuszony był zmienić swój plan działania. Gubernator Aulis nie został odnaleziony, a czas uciekał. Założenia operacyjne realizowanego planu nie przewidywały obecności na Taros gotowych do walki sił zbrojnych Tau. Szybki kontratak obcych doprowadził do utraty przez kosmicznych Marines inicjatywy i zmusił ich do przejścia do defensywy. Mściwi synowie musieli teraz odpowiedzieć na akcję Tau. Dla kapitana Armarosa jego zadanie w tym momencie było jasne: odeprzeć kontratak obcych przy użyciu takich sił, jakimi dysponował. Faza druga operacji i polowanie na gubernatora planetarnego musiały poczekać. Kolejny atak Tao nastąpił wraz z nadejściem dnia, poprzedzony rykiem silników odrzutowych samolotów Barakuda, pędzących ponad Tarokin, by wystrzelić pociski rakietowe wprost w opanowany przez kosmicznych Marines pałac gubernatora. Jeszcze niedawno piękne budowle, już częściowo uszkodzone podczas szturmu Marines, teraz błyskawicznie zamieniły się w dymiące rumowiska. Pałacowe mury i kolumny waliły się pod wpływem uderzeń pocisków, wybuchły pożary, niekontrolowany ogień rozprzestrzeniał się we wszystkie strony, a słupy dymu uniosły się pod niebo. Wśród gruzów przemykały opancerzone grupy kosmicznych marines, zajmując pozycje, z których można byłoby odeprzeć nadchodzący atak. Kapitan Armaros nie miał złudzeń, to miał być ciężki sprawdzian dla jego ludzi. Byli zdecydowanie przytłoczeni, liczebnie stał. Kapitan wiedział, że kiedy obcy uderzą, atak będzie skoncentrowany i potężny. Musiało dojść do morderczej walki na krótkim dystansie, na niewielkiej przestrzeni między budynkami albo nawet w ich wnętrzu, ale to akurat dawało przewagę jego braciom. Nadludzko sprawni kosmiczni Marines w walce na bliską odległość byli w stanie zmierzyć się z każdym obcym. Dostarcia na powierzchni ziemi doszło w krótkim czasie, po zakończeniu bombardowania przeprowadzonego przez samoloty tał. Piechota obcych zbliżyła się, skradając wśród budynków, a pojedynczy uzbrojeni w karabiny szynowe snajperzy e, spieli się na wyższe pozycje, aby mieć w polu widzenia rejon pałacowego dziedzińca. Aha, te karabiny szynowe to są railgany, tak więc e, tutaj tutaj, jakbym czytał karabiny szynowe to pamiętajcie, że to są railgany. Eee, nagle najbardziej wysunięty oddział marines znalazł się pod ostrzałem z karabinów pulsacyjnych, na co sam odpowiedział ogniem z bolterów i rozpoczęła się prawdziwa walka. Otaczającymi kompleks ulicami nadciągnęły antygrawitacyjne transportery Devilfish, z których wyłonili się wojownicy ognia, starający się wykurzyć kosmicznych marines z ukrycia za pomocą granatów fotonowych i ostrzału z działka pulsacyjnego. Doszło do starć na bliskim dystansie i teraz każdy oddział zmuszony był toczyć swoją własną, małą, ale morderczą bitwę. Jednak mimo, że tał nacierali naprzód, kosmiczni marines wzruszenie trwali na pozycjach i ostatecznie odepchnęli napastników, zadając im ciężkie straty w bezpośredniej walce. Najwięcej roboty mieli terminatorzy i szturmowi marines, przedzierając się do ko od komnaty do komnaty poprzez opuszczone płonące baraki, wypadali na wroga, zadając śmierć przy, przy użyciu wirujących mieczy łańcuchowych. I warczących bolterów szturmowych, znaczy war, warczących mieczy łańcuchowych, i, e, no i, co, i i pykających bolterów szturmowych. Tam nie byli w stanie przeciwstawić się tak gwałtownemu kontratakowi, i ostatecznie wycofali się, pozostawiając ciała swych poległych i umierających towarzyszy rozrzucone wśród zrujnowanych budynków. Gdy zapadła noc, Armaros i jego ludzie wciąż utrzymywali pozycje, ale straty rosły, a sytuacja zaopatrzeniowa zaczynała robić się problematyczna. Armaros przeprowadził szybki przegląd swoich sił, amunicja, zwłaszcza granatów odłamkowych i przeciwpancernych, było coraz mniej, ale po stronie kapitana było wciąż 81 zdolnych do walki braci bitewnych, wliczając w to wszystkich terminatorów i oba dreadnoughty. Siły tał w toku stoczonych walk z całą pewnością również zostały nadwątlone, kadrałowców została solidnie przetrzebiona odbijając się od niewzruszonych linii obronnych kosmicznych Marines. Po całym dniu walki doszło wreszcie do wstrzymania ognia. Po raz pierwszy od momentu lądowania kapsuł desantowych Tarokin nie rozbrzmiewało od głosami wystrzałów i eksplozji. Wyglądało na to, że obie strony musiały chwilowo wziąć głęboki oddech, zanim powrócą do bitwy. Jednak druga noc od rozpoczęcia zmagań nie okazała się całkowicie spokojna. Tau wysyłali niewielkie oddziały, alby korzystając z osłony ciemności infiltrowały teren i zajęły dobre stanowiska strzeleckie, ale kosmiczni Marines mieli własne dwu- i trzyosobowe lotne patrole przemykające między ruinami. W mroku nocy co pewien czas dochodziło do wymiany ognia, kiedy dwa patrole ścierały się ze sobą, co za każdym razem kończyło się szybkim wycofaniem się z wiadowców TAU. Teraz nadszedł czas, kiedy kosmiczni marines mieli pokazać swoją prawdziwą wartość. Już drugą noc z rzędu nie potrzebowali snu, a pancerze siłowe stale dostarczały do ich organizmów płyny i substancje odżywcze potrzebne do utrzymania im ich możliwości bojowych w szczytowej formie. Ich nadludzka wytrzymałość i żywotność sprawiały, że po całej dobie zmagań byli równie gotowi do walki, jak w momencie, kiedy wylądowali. Wielu odniosło rany, które zabiłyby zwykłych ludzi, a mimo to niestrudzenie walczyło dalej. Drugiego dnia blask wschodzącego słońca zabarwił na czerwono chmury dymu z pożarów rozchodzących się ponad Tarokin. Za wyjątkiem sporadycznych potyczek między patrolami noc dobiegła końca spokojnie. Miało się to zmienić wraz z nastaniem świtu. Jako że wczorajsze ataki piechoty zostały odparte, Tau przemieszczali się, teraz na pozycję, przemieszczali teraz na pozycję cięższy sprzęt, mający stanowić forpocztę drugiego ataku. Z furkotem silników Hammerheady, Devil Fisher oraz pancerne bitewne, e, pancerze bitewne przemieszczały się ulicami. Osłaniane były przez wycelowane w budynki obsługiwane przez drony działka pulsacyjne. Pojazdy antygrawitacyjne i odziani w ciężkie pancerze bitewne obcy spokojnie zajmowali pozycje dogodne do ostrzału pałacu gubernatora. Wyglądało na to, że jeżeli tau nie będą w stanie wykurzyć kosmicznych marin z ukrycia, to zamierzają pogrzebać ich w ruinach pod nawałą niszczycielskiego ognia. Dla mściwych synów starcie, to, starcie zmieniło się teraz w śmiertelne zmagania o przetrwanie, ale ich misja nie została jeszcze wykonana, więc kapitan Armaros był zdeterminowany, aby walczyć dalej. By to uczynić, potrzebował wsparcia, wobec czego skontaktował się z okrętem Proxima Justus. Na pokładzie krążownika uderzeniowego znajdował się cały hangar pełen kanonierek Thunderhawk oraz załadowanych pojazdami pancernymi transportowców, czekających na rozkaz do startu. Ale biorąc pod uwagę, że mściwi synowie mieli teraz zabezpieczony jedynie bardzo niewielki fragment terenu, w wątpliwy sposób mogącego spełniać funkcję lądowiska, sprowadzenie transportowców zostało uznane za zbyt ryzykowne. Z kolei tanderhołki, uzbrojone do niszczenia celów naziemnych, byłyby dla marines wielkim wsparciem, ale fakt, że niebo nad polem walki Kontrolowały barakudy tał, stwarzał zagrożenie, że same kanonierki staną się ofiarami samolotów obcych. Na razie Tandrhołki musiały bezpiecznie pozostawać w rezerwie do czasu, kiedy będą potrzebne w trakcie przeprowadzania ewakuacji. Kanonierki miały zostać wezwane wyłącznie w przypadku, gdyby sytuacja sił Armarosa stała się krytyczna. Choć walki toczone pierwszego dnia były intensywne, zmagania drugiego dnia miały okazać się jeszcze bardziej zacięte. Tał wykorzystali czas w miarę spokojnej nocy, aby uzupełnić straty wśród przetrzebionej kadry łowców. Teraz zamierzali rzucić do ataku wszystkie dostępne siły, by zniszczyć kosmicznych marins. O pierwszym brzasku barakudy były gotowe do kolejnego nalotu na pałac gubernatora, po którym do akcji miały wkroczyć jednostki naziemne. A tak miał nastąpić ze wszystkich stron, ale największe siły obcy planowali skierować na bramę pałacu. Po rozbiciu bramy, przełamaniu oporu w tym miejscu i wdarciu się na teren kompleksu, siły kosmicznych Marys zostałyby w, e, rozbite na małe grupki, które wprawdzie tau musieliby jeszcze później zlikwidować, ale w rzeczywistości już odnieśliby zwycięstwo. Podobnie jak pierwszego dnia. A tak Tau poprzedziły nadatujące barakudy, które zarzuciły, ukryte wśród gruzów stanowiska kosmicznych marines, rakietami i ostrzałem z działek pulsacyjnych. Pozbawieni jakiejkolwiek broni przeciwlotniczej marines, nie byli w stanie zareagować na uderzenie z powietrza w inny sposób niż kryjąc się za osłoną i czekając na koniec nalotu. Po kilku przelotach na niskim pułapie barakudy oddaliły się, aby uzupełnić amunicję, a bombardowanie pozycji marines rozpoczęły naziemne siły Tau. Z charakterystycznym trzaskiem Pociski z dział Railgun grzmotnęły w budynki, ostrzał z działek pulsacyjnych rykoszetował od ścian i rumowisk, nawała ognia z broni ciężkiej uderzyła w pałac, pocisk za pociskiem, bez ustanku i bez litości. Tał starali się zlikwidować kosmicznych marines, prowadząc ostrzał z dużego dystansu, biorąc na cel budynek za budynkiem. Dachy zapadały się, mury waliły się w gruzy, pociski przebijały przez ściany, by wybuchnąć wewnątrz. Huk był ogłuszający, a zabudowania pałacu gubernatora były systematycznie równane z ziemią. Dusząca chmura pyłu uniosła się w górę, przesłaniając pole bitwy. Naprzeciw głównej bramy dwa czołgi Hammerhead powoli przemieszczały się ulicami, prowadząc jednocześnie ciągły ostrzał. Pod wpływem uderzeń kolejnych pocisków, ostatecznie cały łuk bramy runął w gruzy. Drużyna dewastatorów kosmicznych Marines usiłowała odpowiedzieć ogniem ze swoich wyrzutni rakiet i dział laserowych, ale zmasowany ostrzał obcych zmusił ich do pozostania w ukryciu. Kanonada wroga była tak silna, że nawet potężni kosmiczni Marines nie byli w stanie wytrzymać jej zbyt długo. Wyglądało na to, że Tau starali się dorównać brutalnością i zaciekłością najlepszym wojownikom ludzkości. Bombardowanie trwało przez cały ranek i sporą część popołudnia. Kapitan Armaros, poza nieliczną przenoszoną wprost na ramionach Maryń z bronią ciężką, nie miał szczególnych możliwości, aby odpowiedzieć na ogień wroga. Nie mając wyboru, kapitan skontaktował się z okrętem Proxima Justus i wezwał wsparcie powietrzne. Thunderhawki były przygotowane do akcji i gotowe do startu w każdym momencie. Było to ryzykowne zagranie, ale sytuacja na ziemi wciąż się pogarszała. Szybko wydano rozkaz przeprowadzenia nalotu, który tandrechołki miały wykonać przy użyciu swych bomb i pocisków. Na niebie wciąż znajdowały się barakudy, ale piloci tandrechołków musieli podjąć ryzyko, żeby udzielić wsparcia swym przygwożdżonym do ziemi braciom. Wszystkie pięć kanonierek Thunderhawk, oczekujących na pokładzie okrętu kosmicznego, poderwało się do lotu i pomknęło w stronę powierzchni Taros, zmierzając w kierunku Pałacu Gubernatora. Była to potężna siła uderzeniowa, zdolna utrzymać oddziały tał w szachu, ale najpierw kanonierki musiały bezpiecznie wymknąć się myśliwcom Barakuda. Kiedy szwadron zbliżał się do Tarokin, spadając gwałtownie z nieba i szykując broń do odpalenia, Barakudy wzniosły się w górę, by przechwycić nadlatujące maszyny. Tanderchołki zanurkowały między barakudami, wypalając z ciężkich bolterów, podczas gdy samoloty obcych odpowiedziały ogniem z działek pulsacyjnych. Mimo wrogich pocisków, raz za razem uderzających w kadłuby, szwadron mściwych synów nie uległ rozproszeniu, zachował zwartą formację i utrzymał kurs. Dzięki wytrzymałości grubych, ceramitowych płyt okrywających Tanderchołki. Ogień baraku to okazał się niewystarczający. Piloci kosmicznych maryń spokojnie utrzymywali właściwy kierunek lotu, prowadząc maszyny ponad miastem, podczas gdy strzelcy namierzali cele i szykowali się do użycia morderczego arsenału kanonierek. Przelatując nad pozycjami TAU, tanderhołki zeszły na niski pułap i, pułap i otworzyły ogień z dział bitewnych, turbolaserów i ciężkich bolterów, po czym zrzuciły ładunki bombowe. Pociski kierowane spadły na teren otaczający kompleks pałacowy, eksplozje przetoczyły się przez budynki, wybijając dziury w ścianach, zrywając dachy i wyrzucając w powietrze fontanny gruzów zasypujących całe domy. Miastem wstrząsnęły fale uderzeniowe wywołane bombardowaniem. Krąg zniszczeń rozchodził się teraz koncentrycznie wokół pałacu. Intensywny nalot musiał dać dowódcom tał do myślenia, jako że napór obcych ustał niemal całkowicie. Nie było jasne, jakie straty im zadano, ale kiedy ryk Hołków ucichł w oddali, Tał znów się wycofali. Nastąpiła chwilowa przerwa w walkach, a aktywność wroga na pewien czas ograniczyła się wyłącznie do sporadycznego ostrzału snajperskiego. Wstrzymanie ognia dało ludziom kapitana Armarosa cenny czas, aby zreorganizować swoje szyki, zająć dogodniejsze stanowiska obronne i przygotować się do stawienia czoła szturmowi, który bez wątpienia musiał wkrótce nastąpić. I rzeczywiście, nawet przeprowadzone przez Tanderechołki bombardowanie nie było w stanie powstrzymać na długo kadry łowców, nie minęło wiele czasu, kiedy rozpoczęło się decydujące starcie. Główne uderzenie sił tał, znów nadeszło od strony bramy. Szturm prowadziły Hammerheady i pancerze bitewne, przedzierając się z pełną prędkością przez rumowiska. Pozostałe z łuku bramy. Prowadzący Hammerhead został natychmiast trafiony wystrzałem z działa laserowego, obsługiwanego przez jednego z mściwych synów i eksplodował w kuli pomarańczowego ognia. W odpowiedzi ostrzał z drugiego czołgu antygrawitacyjnego uśmiercił Marine, dzierżącego działo laserowe. Wystrzelona przez obrońców rakieta przeciwpancerna zniszczyła nacierający pancerz bitewny Broadside, jednak po krótkiej wymianie ognia z drużyny dewastatorów ocalało jedynie trzech Marines, którzy zmuszeni byli wycofać się. W przewożona w transporterach Devilfish piechota obcych zbliżała się, postępując tuż za opancerzoną awangardą szturmu. Kapitan Armaros zdał sobie sprawę, że traci teren, a jego liniom obronnym grozi przerwanie. Nie mając innego wyboru, wezwał do walki oddział Terminatorów. Brnąc przez dymy i płomienie, weterani zwarli się w bezpośrednim pojedynku ogniowym z obcymi, pilotującymi pancerze bitewne Crisis. Obie mm, strony poniosły ciężkie straty. Kosmiczni marines walczyli o każdy metr terenu, ale nie byli w stanie przeciwstawić się cięż cięższemu uzbrojeniu, których, którym dysponowali TAU. W starciu padło trzech terminatorów, obok czterech zniszczonych pancerzy bitewnych obcych. Do walki dołączyli bracia HKL i Kaim. Drednoty za pomocą swoich broni ciężkich zniszczyły drugiego Hammerheada, zanim brat Kaim otrzymał trafienie, które urwało mu lewą nogę i powaliło na ziemię. Bohater zakonu, zamknięty w podtrzymującym życie sarkofagu wewnątrz swej potężnej, lecz unieruchomionej machiny, padł, pozostawiony na łaskę wroga i wystawiony na bezlitosny ostrzał, który dokończył dzieła zniszczenia. Starcia w rejonie bramy szalały przez całą godzinę. Pod przywództwem kapelana Barakela obrońcy walczyli heroicznie. Obcy nacierali intensywnie, a po włączeniu się do bitwy dreadnoughtów i terminatorów Marines nie dysponowali już żadnymi rezerwami. Pociski z bolterów i wyrzutni rakiet przecinały powietrze, ledwo utrzymując wojowników ognia w szachu. Jednak w tym samym czasie Tau przeprowadzali mniejsze natarcia na obrzeżach innych pozycji kosmicznych Marines, mm, zmuszając obsadzające je drużyny do trwania na stanowiskach i uniemożliwiając im wsparcie braci broniących się w rejonie bramy. Tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jest soczyście, jest ciekawie. Mam nadzieję, że również e, to potwierdzicie. Łapki w górę, komentujcie. E, możecie to oczywiście subskrybować no, oczywiście, że tak. Koniecznie. E, wszystkim, którzy wspierają na Patronacie, bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkim, którzy oglądają reklamy, klikają w nie, również dziękuję. Kasa jest przeznaczona, jak wiecie, a, na pisanie artykułów i, i na tłumaczenia, tak więc im więcej Was, tym więcej rzeczy jest nowych, ciekawych i do czytania przeze mnie. Dzięki Wam za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć! Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.